Cześć, dziś zrobię śniadanie za pomocą frytkownicy beztłuszczowej, tak zwanego air fryer. Taka niepolska nazwa, ciężko się wymawia, jak dla mnie, ja jestem Polakiem i taką mam wymowę, jaką mam. Ale będziemy robić jajecznicę alla frytatę. Jajecznicę robimy z 6 jaj. Będzie potrzebny papier do pieczenia. Wyłożę to. Na papier dam troszeczkę tłuszczu, tak spryskam, tak żeby ta jajecznica ładnie odeszła od tego papieru i pędzlem rozsmaruję po prostu. To zobaczycie później, że te jajka lepiej będą odchodzić. Teraz wbijam 4 jajka. To będzie taka frytata dla dwóch osób.
Albo dla jednej dużej.
Albo dla jednej dużej, tak, jak kto lubi. Szczypta soli, szczypta pieprzu. Rozbijam jajka. Jajka wlewam tutaj na papier. Jajka ląduje szpinak. Teraz kroję pieczarki. Teraz kroję rzodkiewkę. I kroję szczypiorek. Szczypiorek ląduje do naszej frytaty. Dodaję trochę sera tartego, mozzarelli. Wszystko razem przemieszaj teraz. Wszystko wymieszaj i wkładamy na 180 stopni. Nastawiamy na pieczenie 180 stopni i na 15 minut.
I moja frytata jest zrobiona. Zobaczcie, jak ładnie odchodzi właśnie dzięki temu, że posmarowane było. Moja frytata jest zrobiona. Jest trochę gorące, więc ja poczekam, żeby ostygło. Zobaczcie, fajnie tutaj wszystko ładnie ściągnęło, fajnie wypieczone. Także na dzisiaj w tym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie. Dzięki za wszystkie lajki, za komentarze i do zobaczenia w następnym odcinku.